Jeżeli dopiero zaczynasz przygodę z Richard Burns Rally i chciałbyś nauczyć się jeździć, albo po prostu szukasz społeczności, w której mógłbyś wspólnie porajdować, zapraszam na mojego Discorda. Link znajdziesz w opisie. Cześć, z tej strony FRix i witam Was w kolejnym odcinku, w którym przedstawię Wam jeden z klasyków RBR-a, czyli Hradek. Jest to odcinek, na którym musicie być czujni, ponieważ już na starcie ten odcinek przetestuje Waszą spostrzegawczość. Jeżeli widzicie, to stoimy na krzywym terenie, czyli jeżeli nie chcecie dostać fal startu, to musicie trzymać ręczny, inaczej samochód wam zjedzie.
3, 2, 1, go.
Rozpoczynamy i jak żeby inaczej, od razu praktycznie macie okazję, żeby zrobić z siebie absolutnych głupków, szczególnie na mokrej nawierzchni, ponieważ jeżeli przesadzicie, to skończycie w tych krzakach przed wami, także tutaj bardzo, bardzo ostrożnie.
3 left long into 3 right double tightens.
I jedziemy dalej, wyjeżdżamy w końcu na asfalt
5 right wide out 50. Over crest 120.
i mamy okazję otworzyć troszeczkę to, czymkolwiek jedziemy.
2 left narrows 50.
Tylko po to, żeby schować się za chwilę pod wiadukt i wyjechać z drugiej jego strony.
3 right 70. 2 right wide out into K 70.
Przy dohamowaniu do tego zakrętu trzeba uważać, bo łatwo go przestrzelić. Przejeżdżamy przez tory.
6 right narrows into 3 left into 6 right wide out 170.
Ciekawa wysepka. I znowu ciśniemy gazem do dechy, ale trzeba uważać, bo ta szykana jest dużo twardsza niż na jaką wygląda.
Keep left and K. 3 right narrows into 3 left and 5 right wide out keep right.
Także przejeżdżamy ją i kierujemy się pomiędzy budynki w jedną z najbardziej charakterystycznych sekcji dla, powiedzmy, fanów Richard Burns Rally.
5 left narrows 60. 4 right 70. Hairpin left and bump 100.
Nawrót, który bardzo ciężko mi się brało w tylnonapędowych samochodach przez bardzo, bardzo długi czas i mamy charakterystyczne spadanie: lewy, nie przywalić w oponę, prawy, zanurzyć dwa koła w rów.
6 right long over crest. 7 left. 3 right long 70. 7 right 70.
I tutaj tak, trzeba uważać na tą studzienkę, bo potrafi wybić.
6 left double tightens 70.
I teraz jest bardzo niebezpieczny zakręt, tutaj czasem warto nawet zanurzyć dwa koła w tym rowie i chyba ten zakręt zbiera najwięcej wraków i krwawego żniwa, więc trzeba na niego bardzo, bardzo uważać, szczególnie że po wewnętrznej stronie drogi jest syf.
Over crest into 5 left 60. 3 right long 40.
No, ten syf na wewnętrznej stronie drogi to jest generalnie jedna z cech charakterystycznych czeskich odcinków.
7 left 100.
Tutaj tak samo trzymamy się, wiecie, zasady, że jeżeli macie co najmniej jedno koło na drodze, to nie jest to przesada, także tutaj tak samo.
Keep left into 7 right 70. 3 left narrows into jump and bridge 70.
Staramy się wykorzystać tyle drogi, ile tylko fabryka dała, ale jednocześnie nie na tyle, żeby wyrzuciło was prosto w mostek, który minęliśmy.
7 right 70.
Kierujemy się pod górkę, trzymamy się wewnętrznej strony drogi
Over crest into 5 right double tightens, keep right 70.
Przejeżdżamy przez szczyt i spadamy z powrotem.
6 left.
I teraz tutaj jest
5 right narrows.
dosyć ciężkie dohamowanie, szczególnie dla nowych graczy, ponieważ jeżeli wam się nie uda, ja na przykład raz w jednym rajdzie pojechałem tutaj i wylądowałem tutaj prosto, ale nawet jeżeli wam się to przydarzy, to nie bójcie się, ponieważ jeżeli sobie wycofacie, to na spokojnie tą drogą wrócicie na trasę.
6 left onto bridge 40. 5 right narrows, 6 left onto bridge 40, over crest 40, jump 50, over crest, 6 left long,
To mi się podoba właśnie w tych odcinkach, że to jest, że wiecie, drogi nie istnieją jako twory w próżni, tylko one mają się ze sobą łączyć i tak to tu działa. Jedziemy, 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 jedziemy. Teraz uwaga, bo bardzo łatwo, szczególnie na mokrej nawierzchni, na tym zakręcie wypaść, a te słupki po lewej nie wybaczają.
3 right narrows and K, bridge, and 4 right, 5 left long,
Przejeżdżamy przez mostek. Tutaj staramy się jak najwięcej ściąć tego i tego, niemniej zobaczcie, bo być może pomyślicie sobie, <clears throat> nie wiem, jakoś wasz jaszczurzy umysł pomyśli sobie, że tego typu barierki, te banery z tym napisem Mobil 1 w grach rajdowych można przestawiać i wyścigowych zresztą można przestawiać jak się chce. Jeżeli to zrobicie, to widzicie, że tuż za nim jest bardzo wesoły betonowy słupek, który taki pomysł raczej będzie wam odradzał.
5 left long, 5 right 30,
Teraz mamy taką dosyć krętą, ale gładką sekcję.
6 left, 4 right long 70,
Niekończący się dwa prawy.
2 left narrows 70,
I wręcz przeciwnie, bardzo szybki i kończący się od razu jeden lewy. Mała sekcja pod górkę.
6 right 60,
Tutaj akurat jedziemy ile fabryka dała.
jump into 6 left 120,
Tutaj można ściąć, nawet dosyć odważnie.
keep left and 6 right 40, 3 right long 50,
Widzieliście. Tutaj też trzeba uważać, bo teoretycznie można troszeczkę się otrzeć o te barierki, ale nie polecam takiej opcji, bo ten zakręt zacieśnia się ku końcowi i ryzykujecie uszkodzenie lewego przedniego zawieszenia.
6 left 70, jump into 7 left 100,
Skok, trzymamy się lewej strony.
7 right 40, 6 left K, 5 right narrows bridge,
Teraz nie należy przyhamować, znaczy nie należy przeholować, ale należy przyhamować, o tak. Ponieważ tu jest taki wyłaniający się znikąd mostek.
6 left cut 40,
I znowu tniemy dwa kółka w trawę.
7 left into over crest 70,
Ile fabryka dała pod górkę.
crest middle, 4 right Wide out.
Taki dosyć ciekawy zakręt, dosyć długi.
6 left, long, 60.
Najpierw w prawo, potem w lewo.
4 right, narrows, bridge, 70.
Tutaj staramy się trzymać dosyć mocno lewej strony, ponieważ jeżeli pojedziecie normalną, wiecie, linią wyścigową, czekajcie, zaraz wam to zaprezentuję. A więc, jeżeli jedziecie normalną linią wyścigową, no to zjeżdżacie do wewnątrz zakrętu i wyjeżdżacie na jego zewnątrz.
6 left, long, 60. 4 right, narrows, bridge, 70.
Natomiast to tutaj nie ma żadnego sensu, ponieważ mamy zaraz zakręt w prawo. Jeżeli będziecie tacy rozpędzeni, to skończycie tam, a nie na drodze, czyli tam, gdzie chcielibyście się znaleźć. Więc tutaj, jeżeli pojedziecie poprawnie, to prawidłowa linia wygląda w ten sposób.
Long, 60. 4 right, narrows, bridge, 70.
Tutaj też tniemy dosyć odważnie
6 left, 5 right, 6 left.
i wjeżdżamy w ostatni sektor Hradka. Tutaj trzymamy się prawej strony i korzystamy z tych wgłębień po wewnętrznej stronie drogi, żeby pomóc samochodowi się ułożyć.
Over crest. Bump, 7 right. Over crest, keep middle, hairpin right.
Tutaj pojawia się syf na drodze, więc uważajcie, ponieważ dohamowanie do tego nawrotu, który pojawia się nagle i niespodziewanie, może być dosyć ciężkie.
And bump, 70.
I zjeżdżamy z górki i jak widzicie, na drodze jest syf, więc uważajcie. Trzymajcie się środka drogi, tak żeby pod waszymi kołami nie było syfu, bo skończy się to bardzo, bardzo niefajnie.
Bridge. 4 right, wide out, 100.
Tutaj uważajcie, ponieważ po prawej stronie, pomimo że tylko i wyłącznie są barierki, jest tam niewidzialna ściana. O czym przekonałem się bardzo boleśnie w jednym rajdzie, bodajże wirtualnego rajdowego Pucharu Polski, gdzie postanowiłem, że troszeczkę odważniej zetnę ten prawy zakręt. Generalnie
4 right, wide out, 100.
trzymajcie się złotej zasady, że zawsze jedno koło powinno być na drodze. Co nie? Bo każde inne cięcie narażacie się albo na przeszkody, albo na gniew organizatorów.
Hairpin left, narrows.
Ciasny nawrót lewy
4 right, don't cut.
do prawego zakrętu przez bramę i na szuter.
Bridge. And 4 right.
I to może być dosyć ciekawe, ponieważ cały odcinek jedziecie na asfaltowych oponach, więc tutaj poziom waszej przyczepności spadnie bardzo, bardzo drastycznie.
Over crest. And 5 right. Jump into 6 left, 30.
I trzeba uważać, ponieważ te zakręty potrafią wyrzucać, a szczególnie dohamowanie do tego prawego zakrętu.
5 left, narrows. 3 right. And K.
Co nie, tutaj czasem można sobie ręcznym pomóc i wracacie na asfalt. I bardzo wyboisty dojazd do mety. I tak właśnie przejechaliście Hradek 1. Jeden z najbardziej znanych, rozpoznawalnych, lubianych i upalanych odcinków w Richard Burns Rally. Czołgiem i do usłyszenia.